Próbowałem Underka, próbowałem podziału. Niedawno był królewski podział i był naprawdę świetny, bo wypadła M9 Ruby, jednak ostatni podział no nie pyknął. Skrzynia 2% i 1% Emerald nie dała zupełnie nic. Prawie zgarnąłem zajebistego Underka. Ale prawie robi wielką różnicę i mam na razie tą M9 z podziału i została mi piąteczka. Ja wam powiem tak, robię Underka. Dzisiaj na sam początek wrzucam tutaj Underka i damy sobie tak, dwie te tanie skrzyneczki eventowe. Damy sobie skrzynię 5% Gamma Doppler, damy ją 4 razy i 3% i 3 skrzynie 5% Coalition. Damy sobie jedną Champions Trophy Case. Damy jedną, myślę, że nie więcej. Dajmy sobie jeszcze w ogóle Feniksa, bo ostatnio wypadły z Feniksa dwie koski, ale bardzo, ale to bardzo średnie. Damy sobie jeszcze, myślę, jakąś procentówę. Czy mogę tą? Kurde, mógłbym ją wrzucić, ale zabrałbym chyba tą jedną eventową i dobra, robię takiego undera na 3 osoby. No może jebnie motylek Emerald albo jakikolwiek Emerald. Szczerze może być nawet ten bajonecik, no po prostu, żeby coś tutaj sypło. Zobaczmy, jak ta pierwsza skrzynia eventowa na Jesterze. Oj, powiem wam, że no tragedia. Tragedia. Nic fajnego nie wleciało, ale mamy Glocka Gamma Dopplera ze skrzyni za 3 dychy. Ej, ta skrzynia 5% z Gamma Dopplerem? Często tego Gloczka rzuca w sumie, więc nawet spoko drop. Fajnie jeszcze jakby tutaj na prawo wleciał Gloczek. Mamy na prawo Gloczka. Field tested, bo field tested, ale jest. No zobaczcie, skrzynia za 3 dyszki i dwa Gloczki już rzuciła. Może jeszcze jakaś fajna emeczka, jakaś fabrycznie nowa jakby tutaj wjechała. Okej, z pierwszej nie ma. No zobaczmy jeszcze dwie skrzynie 5%. A co jest w ogóle w tym Champions Trophy? Szkieleton, Knife, Ultra Violet. Okej, może coś fajnego tam wpadnie. Najlepiej jakby był fabrycznie nowy ten szkieleton. No z emeczki nie ma nic. Dwa gloki wpadły, ale MK niestety nie. No, Digielek 5.7 i P90, więc średnio. Zobaczmy, czy Feniks wypluje kosę. Oj, nie wypluje. Mamy nowe P90 i mamy Auga Kameleona. Breakoucik. No, dwa różowe skiny, ale nie jest to kosa. I zobaczmy Spektrum Case'ik. Kuźwa, tutaj można trafić motylka Ruby, ja trafiam Bołika Ultrafioleta ze skrzyni 1% Emerald, niestety nie ma nic. No i batla za pionę. No nie dał, nie dał, no nie dała jakoś fajnie, więc myślę, że sobie tutaj odpuścimy. Spróbujmy kliknąć dwie skrzynie, 4% Long Dog, no może akurat za stówkę jakaś AWP siądzie, kuźwa, 3 AWP się pokazały. 3 AWP się pokazały, nie trafiam niestety żadnej. Jeszcze jedną procentówę kliknę, 1% Autotronic.
No M9 tutaj jedna przeleciała. Ej, ja tak myślę, dobra, odpuszczę sobie to. Ja robię jeszcze... Albo nie, robię sherda. Ej, robię sherda i stestujemy sobie coś takiego. 3, 3, nie, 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 bo to jest ta 3%. Damy jeszcze te 3 i damy teraz tak. Raz, dwa, raz, raz, dwa i damy sobie raz, dwa, raz, dwa. I jeszcze jedną 2%. Dobra, ty, robię takiego sherda. Ja wam powiem tak, jakby tutaj dwie M9 wjechały, to myślę, że naprawdę podział będzie spoko. W zależności też w sumie jaki stan, jak sobie teraz tak myślę. Chociaż w sumie nawet field tested. Field tested jakby wjechały dwie za pionę, no to będzie naprawdę spoko. Pierwsza skrzynia, no da Glocka, więc w sumie na trzech, no to dzielimy się po trzy dyszki, akurat cena skrzyni. Druga znowu daje Gloczka Gamma Dopplera, no już mamy za trzy skrzynie oddane. No szkoda, że jeszcze jeden nie wjechał, ale i tak tragedii nie ma. Ciekawe, czy tym razem wpadnie jakakolwiek emeczka. No jest jakaś, ale słaby stan. Field tested, no. I w ogóle, że ta MK tyle kosztuje, ona jest brzydka moim zdaniem, ale co kto lubi. Mamy Dragon Kinga, tym razem skrzynia z emeczkami lepiej dała, ale jednak skrzynia z gloczkiem lepsza, bo gloczek naprawdę o wiele więcej wart. No i dobra, zobaczmy. Jeden long dog, nie ma ze skrzyni 1%, jeszcze jedna za 4 dyszki, ona jest na 1%. Okej, nie ma. Fajnie jakby chociaż jedna była, co? Taka long dog. Fabrycznie nowa najlepiej. Ile ona kosztuje fabrycznie nowa? A nie, tu jest tylko minimal wear. Dobra, myślałem, że fabrycznie nowa też będzie do trafienia. Ale nie zapowiada się w ogóle na jakąkolwiek. Ostatnia? Nie da nic. Okej, pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, ale liczymy na M9. Pierwsza skrzynia zawiodła. Druga skrzynia. Oj nie ma, ty, zrobiłem w ostatnim odcinku battle na underdogu, na 1% M9 wleciała, tutaj niestety nie. 2% też nie, no i mamy jeszcze 3 i 2, 3%, najwięcej szans. O kuźwa. No ten podział będzie chyba cienki, jeśli chodzi o te procentówy, tragiczny. No tragiczny, nie ma się w ogóle czym tutaj podzielić. Tak to sobie podsumuję, mamy 234 ziko, otwórzmy tą 1%. Nie ma nic, no dobra, powiem tyle, sprzedaję tą M9. Wymienię sobie jeszcze w ogóle te punkty eventowe, bo trochę ich w sumie uzbierałem. 968. Kałach Orbit nie satysfakcjonuje w ogóle. W sklepie mamy tylko 100 tysięcy punktów, więc ze sklepu za dużo nie wezmę. A tak sobie myślę. Kurde, na farta, szczerze spróbowałbym ze skrzynią 1% Emerald, ale może na razie sobie odpuszczę. I może otwórzmy A Dreams and Nightmare'a, spróbujemy jedną na razie. O! Kurwa, motylek Emerald, proszę, zaskocz mnie.
Nie jest to Emerald. Nie jest to Emerald, ale jest to motylek Gamma Doppler Face trójeczka Minimal Wear. Bardzo dobry drop. Chciałem szczerze... Kurde, mogło to wlecieć. Chciałem szczerze, ale otworzyć Feniksa. Dobrze, że otworzyłem Dreams and Nightmare'a. Mamy jeszcze USP Ticketa. Ty, który to jest motylek? Face trójeczka, Minimal Wear. A no są lepsze tutaj, w lepszych face'ach. Szkoda, że to nie był Emerald. No bym się śmiał, jakby to naprawdę jebnął motylek Emerald. Jeszcze jedna szansa. Dawaj drugiego. Motylka, no proszę. O, Huntsman. Huntsman Lore. Dobra, to otworzymy trzy. No jak wypadł Huntsman, to jeszcze trzy mogę otworzyć. O, i Nightwish. Dobra, myślę, że można odpuścić, chociaż Nightwish w ogóle fabrycznie nowy w StatTraku, bo tylko na razie zostawię. I zróbmy jeszcze Underdoga. Zróbmy Underdoga i damy sobie teraz tak, na sam początek damy tego Dreams and Nightmare'a, bo on naprawdę ładnie zaskoczył. Breakoucika, dajmy Spectruma i dajmy Hydrę. No może zaskoczy, damy Steampunka. I damy sobie teraz tak, 3% Autotronic i damy... Kuźwa, to będzie sporo, nie? 8400. Chyba że shirt. Tak myślę, a może się podzielę. A spróbuję się podzielić, bo w sumie jak tutaj jebnie motylek Emerald na 2%, no to podział mamy naprawdę znakomity. A może jeszcze będzie tak, że nie wiem, na tym underdogu ja bym zgarnął takiego motylka Emeralda i nic, tylko bym się wkurzył. Dajmy Botarosso i zobaczmy. No zobaczmy, kto tutaj najlepiej nadrobi i czy w ogóle coś fajnego wleci. No, początek, kurde, w sumie dwa różowe skiny, jeden fioletowy, no taki początek nie najgorszy. No jest kołak Nightwish, ale Battle Skirt w StatTraku, no, ale bez kosy. O! Shadow Daggersy Brightwater, no dobra, no nie jest to dobry drop. Jest AWP Asimov w StatTraku. Breakoucik. Kurde, no tutaj jest pewny motylek, szkoda, że nie wleciała kosa, bo już tam jakiś podział by się zrobił. Jest Bloodsporcik, no Rosso nam tutaj w sumie nawet coś tam trafił. A Hydra rękawiczek no nie lubi. Nie lubi dawać. Hydra to naprawdę nie daje emeczki, nawet nie mamy. No i dobra, no liczymy tylko i wyłącznie na procentówę. O, 3% nie dało, no i wątpię. 2%. Czy zaskoczy? Nie zaskoczy, ciężko. Na tych procentach tego emeralda chwycić będzie naprawdę ciężko. A spróbujmy to jeszcze raz. Tylko tak, wiecie co? Breakouta zostawię. Hydra case'a wezmę. Wezmę chyba 3%. Chociaż w sumie jakby M9 wjechała. Wziąłbym chyba jednak może jeszcze tego Feniksa. To będzie szóstka, no trochę jest. Trochę jest. A może, dobra, zrobię teraz Undera. Zrobię teraz Underdoga. No jestem ciekaw. Może ten Underek będzie tutaj lepszy. Jestem mega, mega ciekawy, czy ten Underek tutaj siądzie. Zobaczmy, jak zaczniemy.
No MP9 na środek. Ale w sumie field tested bez StatTraka, bez niczego, no to w sumie jakoś mega nas to nie ratuje. Drugie MP9. O, te trochę bardziej ratuje, bo fabrycznie nowe w StatTraku. Okej, na 3 Dreams and Nightmare niestety, ale bez żadnej kosy. Zobaczmy breakout. Dwa Glocki. Steampunk. No, Meczki Night niestety nie dało. No i dobra, procentówy. Ułożyło się dobrze, ale z procentówy by musiało coś jebnąć, no ale zobaczmy. 2%. 2%! Okej, tak to sobie podsumujemy. No wyszła lipa. Zobaczmy, czy procent Autotronika, czy tutaj. Może zaskoczy. No niestety nie. Niestety nie, ale zobaczę jeszcze, wiecie co? Trzy skrzynie na 1%. Zobaczmy trzy. No jakby ten Falcon chociaż wleciał, to naprawdę by było dobrze. A ile snajp... O kuźwa, za drogo. A zobaczmy dwie na buście. No jest Digielek Print Stream, obok była AWP Print Stream, ale no nie zaskoczyła. Zobaczmy jeszcze dwie. O, mamy G3, G1 Flux, jest to w sumie piąty najgorszy przedmiot i naklejka, czyli jest to najgorszy przedmiot, odpuszczam. Zobaczmy Eagle Case'a na buście trzy razy. Kuźwa, jakby się tu zatrzymało, no to byłby nawet dobry drop, ale niestety, a otworzę taką jedną na Jesterku, zobaczmy. Jest! Mamy Talona. Mamy Talonika, najlepszy drop. Mamy najlepszy drop z Eagle Case'a i opłacało się. Opłacało się, jest naprawdę dobrze. Zobaczymy jeszcze teraz Entry Fraggera. No MP7 Bloodsport, tutaj niestety M9 nie trafiam, ale jeszcze dwie mogę sobie otworzyć, zobaczmy, pozwolę sobie. No USP Kill Confirm, tutaj były Glovesy, Crimsony, AWP Redline, no byłby to lepszy drop, Minimal Weary, możliwe, że to nawet były Minimal Weary, a zobaczmy jeszcze jedną. No USP Bleeding Edge. Słaby drop, ale tak, motylka zostawiam, Talona sprzedaję. O kuźwa, ty, za dwie dyszki. A zobaczmy tą, bo zobaczcie to, tutaj jest ta ukryta eventowa. Zróbmy coś takiego, pierwsze trzy na buście. No średnio, Kałach Ice Cold, ale dwie AWP Chrome Cannon. Znowu AK Ice Cold, znowu Chrome Cannon, tylko tym razem Minimal Wear. Tutaj dwa maczki, Kałach Ice Cold. Kałach Ice Cold, dobra, otworzę sobie jedną na Jesterku. Najlepszy drop to Bayonet Gamma Doppler, Skeleton Knife Ultra Violet. Jedna, jedna na Jesterku. Mamy drugi najgorszy przedmiot. Dobra, jak to był drugi najgorszy, to jeszcze jedną otworzę do dwóch dyszek, zobaczmy.
O kuźwa, mamy znowu drugi najgorszy przedmiot i dwa szkieletony pomiędzy. Okej, odpuszczam. Motylka zostawiam, mamy dwie dyszki na przyszły odcinek, ale przypominam o rozdaniu, bo dalej jest motylek za dychę, talon za stówę, emeczka Printstream za 8 ziko, Wulkanik za 8 ziko, AWP Longdog za dwie dyszki, AWP Asimov za 15 ziko. No zobaczcie, Wulkan jest dostępny, ale dopiero od soboty, AWP od piątku. No a to, co widzicie tutaj, to macie dostępne. No za stówkę możecie zgarnąć każdego z tych skinów, jednak nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ ciężko trafić najlepsze przedmioty. Dodatkowo strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. I proste zasady, tutaj możesz sobie przeczytać, im większa wartość ładowania, tym większa szansa na prezent, więc przykładowo, jakby zagrał za 3 dychy, no to masz większą szansę na zgarnięcie emeczki Printstream niż jakbyś wjechał za 8 ziko, nie? To takie proste zasady. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plusik, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł i plus 10% do wpłaty. Jakby Ci się udało coś zrobić, możesz się tym pochwalić u mnie na Insta. Jakbyś przegrał, to również możesz się pochwalić jakąś przegraną batelką. Pamiętaj, że te skiny zgarniasz razem z wpłatą jako prezent, nie jest to losowanie. A ja kończę otwierając dwie skrzynie 3% Autotronic, no i czas na skina dla Was. I pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, a skina dla Was biorę z Pirate Swapa, czyli stronka do wymian i do sprzedaży skinów. No i powiem Wam krótko, jesteśmy już na Pirate Swapie, no i zobaczcie, tutaj macie po prawej bank skinów Pirate Swap. No macie naprawdę wszystkie skiny dowalone, macie skiny za złotówkę, za 5 zł, za 20, za 30, za 1000, za 100 tysięcy. Dodatkowo możecie wymieniać tutaj swoje skiny nawet za 60 groszy, jakieś przywieszki, skiny niebieskie. Przykładowo 20 niebieskich skinów na jeden jakiś fioletowy, różowy, myślę, że naprawdę spoko deal, więc możecie sobie wymieniać tutaj skiny. Przykładowo, jeśli by Wam zabrakło, macie flipka tutaj, o, ja mam flipka i chciałbym, powiedzmy, chciałbym tego Digla Blaze'a, chociaż on jest na razie jeszcze 5 dni na trade banie, ale chciałbym tego Digla Blaze'a, no i zobaczcie, brakuje mi w sumie 8 stówek. No to mogę sobie kliknąć tutaj ten plusik, wpisuję sobie kodzik vaxes, otrzymuję plus 35% do wpłaty, no i generalnie wpłacam, kurde, czekajcie, ile byście musieli wpłacić teraz? 6 stówek. 6 stówek i dostaniecie 800, ponad 8 stówek z moim kodem, bo daję plus 35% do wpłaty. Biorę skinkę dla Was, no po tych trafieniach, no to myślę, że 250. 250 ziko, tylko tak, wyłączamy skiny na trade banie. Jest tak, Galilek Sugar Rush, mamy jakiegoś Charma, jest emeczka Cyber Security w StatTraku. No powiem Wam, kuźwa, chyba ten Galilek, co? Chyba ten Galilek, bo on jest najdroższy, a dzisiaj coś udało mi się trafić, więc ten Galil leci dla Was, żeby wygrać tego Galilka za 246 ziko, to jest sporo, musisz zostawić łapeczkę w górę, dzisiaj dwie łapeczki to będzie 79 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo, musisz mieć sub u mnie na kanale. Musisz kliknąć ten czerwony przycisk na dole. Pamiętaj, że to sprawdzam, wchodzę na Twój kanał, patrzę, czy masz suba, przykładowo wybiorę Twój komentarz. I widzę, że nie masz suba, no to od razu szukam innego komentarza, przykro mi, dlatego lepiej zostaw tego suba, żebyś nie zapomniał, bo jak wygrasz, a nie będziesz miał suba, no to skina nie dostaniesz. No i dzisiaj, żeby wygrać tego Galilka Sugar Rusha bez naklejek, well worn, za 250 ziko, Kurczę, musisz napisać, czy miałeś kiedyś kosę. Czy miałeś kiedyś kosę, kiedykolwiek, czy to w CSGO, czy w CS2 teraz, czy miałeś kosę. No i tyle, Galilek leci dla Was, a to by było na tyle. Na razie.